Kiedy poranek się budzi, a słońce świeci, wielu wciąż dźwiga ciężary niepewności minionej nocy. A co, gdybym ci powiedział, że istnieje sekret, klucz, który otwiera drzwi do boskiej ochrony i pokoju? Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie tylko starożytny tekst, ale potężne przypomnienie, że zaczynając dzień w obecności Boga, zyskujemy bezpieczeństwo i siłę. Wyobraź sobie, że rozpoczynasz swoją podróż z pewnością, że miłosierdzie i wierność Boga otaczają cię jak tarcza. To nie jest zwykły rytuał, to osobista rewolucja, która może zmienić twoje życie. Jesteś gotowy odkryć, jak ta modlitwa może stać się twoją kotwicą w burzliwych czasach. Każdego poranka pojawia się nowa szansa na połączenie z Bogiem, a nie ma lepszego sposobu na rozpoczęcie dnia niż modlitwa. Współczesne życie może być chaotyczne, pełne presji i obowiązków, ale kiedy znajdziesz chwilę, by uznać wielkość Stwórcy, twoje serce wypełnia się pokojem. W ten sposób człowiek doświadcza głębokiej wdzięczności, uznając, że nie jest sam w tej podróży. To początek rutyny, która wnosi Bożą obecność do codziennego życia, będąc antidotum na zgiełk świata. Kiedy ktoś uświadamia sobie wielkość Boga, adoracja wypływa naturalnie. To jak stanięcie przed majestatycznym krajobrazem, który zapiera dech w piersiach, sama kontemplacja budzi poczucie pokory i zależności. Osoba, która zaczyna dzień, uznając tę wielkość, rozumie, że siła do stawienia czoła wyzwaniom nie pochodzi z niej samej, ale z czegoś większego. W ten sposób znajduje nie tylko siłę, ale również spokojny pokój, który towarzyszy jej przez całe godziny. Wyrażanie wdzięczności za kolejny dzień, za każde uderzenie serca i za każdy oddech to czyn, który często umyka uwadze. Jednak gdy jest wykonywany z intencją, przynosi poczucie celu i głęboką więź z boskością. Modląc się rano, osoba potwierdza tę zależność, przypominając sobie, że każdy krok w ciągu dnia jest kierowany przez tę kochającą obecność, która nigdy nie zawodzi. To tworzy solidną podstawę dla każdej sytuacji, która się pojawi, ponieważ zaufanie do Boga zostało ustanowione już od pierwszego momentu. Uznanie Boga jako Stwórcy to jedna z największych form adoracji. To nie tylko spojrzenie na wszechświat, ale zrozumienie, że każdy detal życia został uformowany przez Jego potężne ręce. Od największego gwiaździstego nieba po prosty wschód słońca, wszystko odzwierciedla Jego niezrównaną siłę. To uznanie budzi w sercu głęboką podziw dla tego, kim On jest, oraz dla Jego mądrości, która doskonale orkiestruje wszystko.
Wierność Boga jest stałym elementem, a to daje nam bezpieczną podstawę do zaufania Mu każdego nowego dnia. Siła Boga objawia się we wszystkich dziedzinach życia, ale być może największym dowodem Jego wierności jest odnawianie Jego miłosierdzia każdego ranka. Jak wspomniano w Lamentacjach, ta codzienna odnowa jest potężnym przypomnieniem, że mimo ludzkich upadków, miłość Boga pozostaje stała. To jak nieprzerwana prąd, płynący w sposób stały i niezmienny, niezależnie od okoliczności. Uznanie tej codziennej miłosierdzia przynosi pokój i bezpieczeństwo, wiedząc, że bez względu na to, co wydarzyło się wczoraj, dzisiaj jest nowym początkiem. Chwalić mądrość Boga to uznać, że On wie, co jest najlepsze, nawet gdy człowiek nie potrafi tego zrozumieć. Często sytuacje w życiu mogą wydawać się mylące i bez kierunku, ale polegając na boskiej mądrości, człowiek znajduje pocieszenie. Adoracja staje się wtedy aktem oddania, w którym odkłada się zmartwienia i składa się je w ręce tego, który widział koniec już od początku. To przynosi zdrową zależność, pewność, że z nim wszystko układa się w odpowiednim czasie. Dziękczynienie za zbawienie w Jezusie Chrystusie to jeden z najpotężniejszych aktów, jakie ktoś może wykonać w swoim życiu duchowym. To zbawienie nie jest tylko teologiczną koncepcją, to transformująca rzeczywistość, która przynosi pokój i połączenie z Stwórcą. Wychwalając miłość Boga, człowiek uznaje, że ta miłość jest bezwarunkowa i zawsze dostępna, niezależnie od przeszłych upadków. Ta wdzięczność jest jak bezpieczne schronienie w czasach burzy, miejsce, w którym dusza znajduje oparcie i siłę. Sprawiedliwość Boga, często błędnie interpretowana jako coś karzącego, jest w rzeczywistości świadectwem Jego miłości. Dzięki Chrystusowi człowiek otrzymuje nie tylko przebaczenie, ale także możliwość życia w wolności i obfitości. Ta wolność przynosi uzdrowienie, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne, ponieważ akceptując tę prawdę, osoba uwalnia się od łańcuchów, które ją więzią. Wyobraź sobie, że możesz odłożyć na bok ból przeszłości, przyjmując nowe życie w Chrystusie. To jest to, co oferuje zbawienie, a jest to powód do radości. Ponadto, w Chrystusie każdy może znaleźć siłę potrzebną do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. To jak mieć przyjaciela, który nigdy nie zawodzi i zawsze jest obecny, oferując wsparcie i zachętę. Gdy osoba staje w obliczu trudnych sytuacji, może przypomnieć sobie, że nie jest sama. To połączenie z Jezusem jest stałym źródłem siły. Dlatego wychwalanie tej miłości i sprawiedliwości staje się codzienną praktyką, przypomnieniem, że w Chrystusie nie tylko przetrwa, ale żyje pełnią życia. Świętowanie obecności Boga w życiu to uznanie, że On jest zawsze przy naszym boku, nawet w najbardziej codziennych sytuacjach.
To jak latarnia świecąca w ciemności, prowadząca naszą drogę i przynosząca bezpieczeństwo. Wyrażając tę pełną ufność w boską opiekę, osoba staje się świadoma, że nie musi nosić ciężaru świata sama. Zamiast tego może polegać na miłującej obecności Boga, która ją otacza i wzmacnia w każdej chwili. Kiedy osoba prosi, aby jej życie odzwierciedlało światło i miłość Boga, modli się o potężną przemianę. To nie tylko proste słowa, to głęboka pragnienie życia w sposób, który pozwoli innym dostrzec to światło. Wyobraź sobie, jak zaraźliwe byłoby spotkać kogoś, kto emanuje pokojem i miłością w świecie pełnym niepewności. To jest istota bycia odbiciem boskiej obecności, nie tylko przyjmować, ale także dzielić się tym światłem z innymi. Ponadto, żyjąc z tą świadomością, każdy czyn staje się świadectwem miłości Boga. Małe gesty dobroci, zachęcające słowo czy nawet uśmiech mogą głęboko wpłynąć na życie kogoś innego. A ta więź z obecnością Boga objawia się w tym, jak wchodzi się w interakcję ze światem. To zmienia nie tylko osobiste życie, ale także życie tych, którzy są wokół, tworząc efekt dominy miłości i światła, który może zmienić atmosferę, w której się znajdujemy. Otwierając Psalm dziewięćdziesiąt jeden, czujemy, jak fala bezpieczeństwa i ochrony wypełnia serce. Ten psalm jest potężnym stwierdzeniem wierności Boga, który obiecuje schronienie pod swoimi skrzydłami. Proklamując go, osoba nie tylko recytuje słowa, ona potwierdza swoje zaufanie do boskiej ochrony przed zagrożeniami, które niesie świat. To przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych chwilach istnieje nieprzenikniona forteca, do której można się udać. Ten, kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego spocznie. Powiem do Pana, Ty jesteś moim schronieniem i moją fortecą, moim Bogiem, w którego pokładam nadzieję. On uwolni cię od sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. On cię osłoni swoimi piórami, a pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie, jego wierność jest tarczą i zbroją. Nie będziesz się lękać strachu nocą, ani strzały, która leci za dnia, ani zarazy, która wędruje w ciemności, ani śmierci, która pustoszy o południu. Tysiąc padnie u twojego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawej stronie, lecz ciebie nie dotknie. Tylko własnymi oczami ujrzysz i zobaczysz wynagrodzenie bezbożnych. Bo Ty, Panie, jesteś moim schronieniem. Najwyższy jest Twoim miejscem zamieszkania. Żadne zło cię nie spotka, ani żadna plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Bo swoim aniołom dał rozkaz co do ciebie, aby cię strzegli we wszystkich twoich drogach. Oni będą cię nosić na rękach, abyś nie uderzył nogą o kamień.
Pożenisz lwa i żmiję, podepczesz młodego lwa i węża. Ponieważ miłość moją w sobie nosi, uwolnię go, wyniosę go, ponieważ zna moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w ucisku, uwolnię go i otoczę chwałą. Obdarzę go długim życiem i ukażę mu swoje zbawienie. Ochrona, która płynie z zaufania do Boga, jest jak niewidzialna tarcza, która powstrzymuje zło przed dotarciem do wierzącego. Medytując nad fragmentem, który mówi, On cię osłoni swoimi piórami, a pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie, dostrzega się piękno tej metafory. Tak jak matka ptak chroni swoje pisklęta, tak Bóg czyni to samo z tymi, którzy szukają Jego obecności. Ten obraz wywołuje uczucie spokoju i bezpieczeństwa, pozwalając osobie stawić czoła życiowym wyzwaniom z odwagą. Odnajdując Psalm dziewięćdziesiąt jeden w modlitwie, ważne jest, aby zinternalizować każdą obietnicę zawartą w tym psalmie. To praktyka, która nie tylko podnosi ducha, ale także tworzy bezpieczną przestrzeń do refleksji nad trudnościami, z jakimi się spotykamy. Prosząc Boga o ochronę w każdej sferze życia, niezależnie czy chodzi o rodzinę, zdrowie czy relacje, ta modlitwa staje się aktem oddania i zaufania. Boska ochrona nie jest abstrakcyjną ideą. Ona przejawia się w rzeczywistości, przynosząc pokój i pewność do serca. Zaufanie Bogu w trudnych chwilach to akt odwagi i wiary. Życie, z jego zwrotami akcji i wyzwaniami, często sprawia, że czujemy się, jakbyśmy żeglowali po burzliwych morzach. W tym turbulentnym scenariuszu modlitwa staje się kotwicą, niezbędnym połączeniem z tym, który jest źródłem wszelkiej siły. Kiedy modlący się woła do Boga, uznaje, że Jego słowo jest bezpiecznym przewodnikiem w czasach niepewności, pozwalając mu nie tylko stawić czoła wyzwaniom, ale również je przezwyciężyć. Każdy werset w Biblii można postrzegać jako światło, które oświetla drogę w ciemności. Na przykład, kiedy Jezus powiedział, nie troszczcie się o nic, oferował nam obietnicę pokoju, która przewyższa ludzkie zrozumienie. Ta obietnica jest balsamem dla duszy, pomagając nam uwolnić się od zmartwień i zaufać, że Bóg się nami opiekuje. Medytując nad tymi obietnicami, osoba może przekształcić swoją perspektywę, zmieniając stan od zmartwienia do stanu pokoju i zaufania. W trudnych chwilach istotne jest przypomnienie sobie, że nie jesteśmy sami. Modlitwa staje się zatem kanałem, przez który dzielimy się bólem, niepewnościami i nadziejami. Oddając Bogu nasze lęki i obawy, znajdujemy pocieszenie w pewności, że On słyszy nasze prośby.
Dodatkowo, dzielenie się z przyjaciółmi lub grupami wsparcia może wzmocnić to połączenie. Proste pytanie, jak mogę się za ciebie modlić? Może otworzyć drzwi do uzdrowienia i odnowy. Zaufanie Bogu to kluczowy krok na drodze życia. Kiedy uczymy się pokładać wiarę w Jego obietnicach, każde wyzwanie staje się okazją do wzrostu i wzmocnienia. Pokój, który płynie z tego zaufania, jest błogosławieństwem, pozwalającym stawić czoła dniom z nadzieją i radością, wiedząc, że niezależnie od okoliczności, Bóg zawsze jest przy naszym boku. Wdzięczność jest kluczowym elementem każdej drogi wiary. U Z recognizing codzienne błogosławieństwa, nawet te najmniejsze, osoba łączy się z hojnością Boga. Dziękując Bogu za Jego wierność, modlący się nie tylko wyraża wdzięczność, ale także świętuje Jego stałą obecność w swoim życiu. Ta praktyka codziennego dziękczynienia zachęca nas do spojrzenia na wszystko, co mamy, i uznania, że nawet w trudnych czasach zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Mówiąc o boskich zaopatrzeniach, niezwykle ważne jest przypomnienie, że Bóg nie tylko daje nam to, czego potrzebujemy, ale także zaskakuje nas niespodziewanymi błogosławieństwami. Może to być tak proste jak uśmiech nieznajomego w trudnym dniu lub bezwarunkowe wsparcie przyjaciela. Rozpoznając te interwencje, osoba napełnia się nadzieją i wiarą, wiedząc, że miłość Boga jest zawsze obecna. Prosząc, aby pokój i miłosierdzie Chrystusa prowadziły nasze życie, wołamy o prowadzenie, które wykracza poza okoliczności. Modlitwa, która następuje, jest chwilą refleksji i zobowiązania. Prosząc, aby wszyscy uczestnicy zostali zachowani przez pokój Chrystusa, osoba prosi nie tylko o ochronę, ale o stałą obecność, która wspiera ich na ich drodze. Ten pożądany pokój staje się latarnią w czasach niepewności, przynosząc pocieszenie i zaufanie. Słowa wsparcia i zachęty tworzą atmosferę miłości i zrozumienia, wzmacniając więzi między tymi, którzy modlą się razem. Na koniec, znaczenie spotkania się na modlitwie nie może być niedoceniane. To przypomnienie, że wspólnota jest kluczowa w naszej duchowej wędrówce. Dziękując razem, człowiek czuje się częścią czegoś większego i głębszego, sieci wsparcia, która pomaga nam rosnąć i rozwijać się w wierze. Połączenie, które powstaje poprzez modlitwę, jest potężną siłą, która utrzymuje nas mocno, nawet gdy wiatry życia próbują nas przewrócić. Na tej drodze wiary kluczowe jest, abyś nie tylko słuchał, ale także stosował tę wiedzę w swoim życiu.
Jak możesz zacząć włączać Psalm dziewięćdziesiąt jeden do swoich poranków? Jakie obszary Twojego życia potrzebują pokoju i ochrony, które może zaoferować tylko Bóg? Podejmij wyzwanie, aby uczynić tę praktykę codziennym nawykiem. I pamiętaj, zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby dalej uczyć się i rozwijać w swojej duchowej wędrówce. Najlepsze jeszcze przed nami!